Yo, siemanko, z tej strony Xavieros. Dzisiaj gramy w taki parkour, co się rysuje, widzowie, o takie coś. Teraz coś, widzowie, zawiesiło, ale jestem już. I tutaj rysujemy. I tutaj tak wyskoczy parkour. To miłego oglądania, widzowie, teraz. Dobra, widzowie, teraz. Czekajcie. Nie. Ale to jest... Ale to ja zrobiłem. To jest jak tam idę? O. Widzowie. Niepotrzebnie góra. Tylko. O. Czekajcie. A tak? Ej, nie można. What? A dobra. Tak. Nie wiem. Pierwszy raz takie coś gram. Widzowie. Napiszcie w komentarzu. Oj, napiszcie w komentarzu, czy chcecie nagrywał Jailbreak Prawdziwe Życie, czy Mad City Prawdziwe Życie. Jak coś, widzowie, zrobię takie coś. Zrobię takie, widzowie, coś, że... Czekajcie. O. Zrobię takie coś, że będę dawał dla dorosłych, widzowie. Że przepraszam, że będę dawał dla dorosłych, bo komentarze jak, dla dzie- jak włączam dla dzieci, to nie włączone komentarze są, widzowie. To będę włączał dla dorosłych. A i pamiętajcie wejść na grupę, jak macie na Discordzie. Na naszą grupę. Czekajcie, o co tu chodzi, widzowie? Aha. I? A. Tu kamienie, widzowie, latają, patrzcie. I idziemy król. Widzowie, ja tak inaczej nagrywam. Jak skończy się ten parkour, to, widzowie, koniec odcinka. Jak się uda. Bo dzisiaj, bo dzisiaj mam jakąś sprawę dla siebie. <clears throat> Kolejny widzowie. Napisz, jak sobie shorts, yy, ten shorts, yy, oceniam skiny moich widzów, widzowie.
Okej, widzowie. Jesteśmy już na jedenastym. Let's go. A, dobra. Bo widziałem, że tam na górze, tutaj na dole było zablokowane. O, tak. Pomocy. A my mamy iść tu. Jak ja tu przeszłem, widzowie? Jak to? Jak ja malowałem? Nie wiem. I patrzcie. Nie potrzebujemy rysować. Potrzebujemy rysować. Idziemy sobie jak król. Mhm. To jest trzynasta. A wy możecie kończyć o czternastej albo o piętnastej. Okej. O nie, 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 nie. O nie. Nie boję się. Ej, wchodzę na to jak na drabince widzowie X D. I patrzcie, puu, normalnie. I coś widzowie na innych odcinkach będę... O, będę może wpisywał. Jak macie Discorda i napiszecie grupa, to napiszę wam grupę i będziecie mogli dołączyć, widzowie. Aha. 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 Dobra, widzowie. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Ja czuję, że coś następnego będzie takie trudne. Jak ja mam tam... A. Hmm. Cyk. Cyk. Nie wiem. Widzowie, ja będę teraz zaczynał nagrywać po dwa odcinki co dziennie. Jak dam mi radę. Dzisiaj chyba już dwa odcinki, a może nagram dzisiaj, widzowie, trzeci? Nie wiem.
Ja słyszałem, ktoś powiedział jeden raz, jak ktoś grał, że dostanie się darmowe Robuxy. Ja to rozumiem, że mówią darmowe Robuxy, a tu nie są darmowe, po prostu gra to jest. E, dobra, nie wiem. Okej. Będę nagrywał może z takim jednym youtuberem Kamilem. Aha, ale to jest mądre. Nie. Ui. Nie. Mm. Ah, szkoda. Trafiłem. Tak. Mm. Dobra. Teraz patrzmy, gdzie jest Nikaj. Siu. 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 Jak to? Siu. Tylko ja nie utknął. A, jest. Myślałem, że tam utknął widzowie. Aha. Jakie ma to? Gdzie czekajcie? Jest! Nie! Niechcący zrobiłem to jak... Cyk. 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 No jestem najgorszy, widzowie. Jest. O, to było trudne. Nie mogę wygrać. I zaraz koniec. Tego, a zaraz koniec odcinka. Nie mogę dotknąć różowego. Mówiłem, że jestem chłopakiem. I chłopaki jak dotkną różowego, to giną. Dobra. Patrzcie, jakie łatwe. Siu.
Zostały tylko dwa. Aha, jakie trudne, wow, widzowie. Jakie trudne obby. Jak się boję. A jak widzowie, patrzcie. Widzicie, ja mam już u siebie dziewięć minut, a wy tego nie widzicie. Już nagrywa. Go, go, go. Widzowie, chyba jutro będę nagrywał z Brawl Stars. Co, co? Widzowie, co to jest? Co to jest? Czekajcie, a ja wiem o co... Jezus. Widzieliście to, widzowie? Widzieliście to? Po jeden... Jeden raz zrobiłem już. Udało się. I co dostajemy? Chodzimy, widzowie. Chyba to samo. Tak, to samo, widzowie. Ja, widzowie, jeszcze nie nagrywam tego drugiego, bo trochę dziwne jest. To cześć.